Jak siemano, z tej strony Olek. Dzisiaj wbijam 72 tysiące pucharów. Przy okazji w tej serii będzie zmiana. No, tylko w długości ile będzie trwać, bo będzie teraz trwać no maksymalnie 10-11 minut. Chociaż zawsze powyżej 7. No tutaj już się ktoś rozwalił. Dobra. No to jest Jackie, lepiej tu nie będę wchodził. No jeszcze tu Edgar. No to jest Bull. Jeśli będzie już piąte, szóste miejsce, albo nie lepiej piąte, no to już będzie ok. Tylko żeby szóstego nie było. Tu może ktoś być. Sprawdzę, czy ktoś tu jest. No nie ma nikogo. No ale o, tutaj ktoś jest. No i Willow została pokonana i nie mam kogo teraz rozwalić. Teraz wszystkie kile to robi ta Shelly.
Rules violation.
No tu nikogo nie ma. Trzy osoby zostały. To jest plus 7. No i gdzie ktoś? Przecież na tej mapie nikogo nie ma. Oprócz tej Shelly i kogoś. Dobra, wejdę. I tak to nie miało sensu. Następna runda. Tym razem więcej tanków. Dobra. Więc to jestem w stanie rozwalić. Muszę zebrać dużo cubów. A tanki też będę w stanie rozwalić. Bo to nie za bardzo.
Dares defy the mighty Meepo?
Dobra, podam radę rozwalić. Uciekaj mi. Faktycznie prawie mnie rozwalił, ale najważniejsze, że nie dedłem. Przy okazji od następnego odcinka będę robił też takie dodatkowe dźwięki, czyli będą edytowane.
Dosłownie będę używał trochę editu, żeby w końcu taki odcinek zrobić. A nie, że nagrywam i od razu wrzucam. Tylko że to nie będzie ten odcinek, tylko od następnego. No ale piąty to jeszcze nie jest aż tak źle. Myślę, że piąte to jeszcze jest spoko i ogólnie jeszcze nie źle, bo jeszcze nie tracę pasy. Dopuszczalne piąte miejsce jest.
Let the dice decide our fate.
Tak dotyka? O, tak dotyka. No i 6 osób już zostało. 5, 4. Tylko że to nie jest, no tak, to nie odliczanie. No i super, znowu kolejny Buzz Lightyear, który niszczy grę. Dobra, to jest 19. To jest jeszcze 16 pucharów zostało. Przy okazji jest jeszcze glitch, gdzie można zrobić z tym właśnie tym postać Meeple, ale trzeba też użyć w teamie Daga, bo inaczej nie ma szans, że się uda. To powinno wystarczyć. 7 osób. 6. No teraz mam 4 cuby. Teraz mam nadzieję, że wygram, albo chociaż drugie miejsce. Jakby to byłem na 350 w Polsce, kiedy ten nuke kiedy wyszedł. No bardziej kiedy można było go kupić. No ale w sumie też, jeśli film będzie poddany montażom, to się przedłuży do takie 30 sekund. Więc takie byłoby, bardziej bym powiedział tak, nie dłużej niż 11 minut. Bo z montażem to może potrwać dodatkową jedną do nad jednej minuty. Chociaż zależy od montażu. Odetnę drogę. Nie no, ale Primo to nie rozwalę.
I rolled a nat 21.
Nie, to tu jest i mnie rozwali.
Cheating.
No ale tym razem było drugie, nie czwarte. I zostało
Nice to meet you.
5 pucharów. 84 plus 11, 95. Przy okazji polecam jeszcze bardziej oglądać tą serię od następnego odcinka, bo będzie poddane montażom. Szczególnie to te co 5000, bo jeśli będzie 75k, to montaż będzie bardziej użyty. I planuję też dać intro w nowym roku. Właśnie też od 75 tysięcy. Tylko że nie wiem, czy będzie stałe, bo zrobiłem już raz intro i nie było na stałe. Chociaż miałem zrobić. No jeszcze kto tu używa? Tu nikogo nie ma, a tu? No pewnie tu cube zebrano. No 6 osób. No tutaj to mi było ciężko wygrać na tej mapie. No, poprzednia była lepsza. Ta to ma dużo ścian. No poprzednia po prostu nie miała. O.
You clearly forgot to read subsection 37 of Rule 749. Loser.
Dobra, tu ktoś jest? Zero. No tu jest ktoś, ale to Kenji mnie rozwali. Teraz tu jest brak. Brak ludzi. Muszę uciąć drogę. Dobra, mogę się przecież tu przykampić. Teraz dopóki, jeśli serio. No tutaj Tara nadal żyje. No teraz będę wiedział, o co chodzi.
I the only one around here gives a damn about losing to a noob.
No. I znowu rozwalony stał na drugim miejscu. Ale wbiłem. 510 na tej postaci i 72 tysiące.
Gdyby w sumie jeszcze był jeszcze ktoś zagrałby ze mną Dagiem, to wtedy to byłoby duo i byłoby ciekawiej, ale niestety nie miałem nikt żadnego Daga, który mógłby zrobić. Nie było Klanowicza niestety. Ale dobra, to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.